Cześć, jestem Marek. Jestem właśnie na plaży nad Bałtykiem. Zaraz będzie wschód słońca. Pogoda jest bardzo fajna, bo właśnie łatwo będzie poobserwować, popatrzeć sobie na wschód. Niebo częściowo jest bezchmurne, co ważne, nad horyzontem jest bezchmurne. To jest taki dobry moment właśnie, takiej naturalnej ciszy. Ciszy takiej przyrody, gdzie słyszę, gdzie słyszę tylko właściwie fale, szum. Zapraszam Cię, żebyś ze mną pobył, pobyła o tym poranku. Posłuchaj właśnie tych fal, mam nadzieję, że je słyszysz. Fal morza. Fale są niesamowite. Dziś czytałem, że fale pomagają tak synchronizować pracę mózgu. Ich częstotliwość jest właśnie zbliżona do fal mózgu w takich stanie alfa, więc może dlatego ich słuchanie naturalnie powoduje, że łatwo się zrelaksować. Do tego zapraszam Cię właśnie teraz, żebyś zatrzymał, zatrzymała się tu, gdzie jesteś, dosłownie na chwilkę i posłuchaj właśnie tych dźwięków fal albo dźwięków, które słyszysz wokół siebie. Usiądź na chwilę albo zatrzymaj się i wsłuchaj się w to, co słyszysz. Jakie to są dźwięki? Przyjemne czy nieprzyjemne? Głośne, ciche? Staraj się przy tym nie analizować tego wszystkiego. Po prostu wsłuchaj się. I przyjmij to, te dźwięki takie, jakimi są. Właśnie uważność uczy takiej otwartości, takiego zauważania tego, co jest. Na przykład też dźwięków, takie jakie są we mnie, wokół mnie. Też uczą takiego aktywnego słuchania, umiejętności słuchania drugiego człowieka. W dzisiejszych czasach dużo mówimy, chcemy przekonywać, mieć rację, a niesamowita umiejętność to jest po prostu też słuchać drugiego człowieka. Słuchać tego, co się dzieje wokół mnie. Więc posłuchajmy razem teraz fal, tych dźwięków wokół nas.
Znajdź wygodną pozycję. Usiądź lub połóż się. Jeśli chcesz, możesz zamknąć oczy. Weź dwa głębokie oddechy, powoli wdychając i wydychając, pozwalając ciału się rozluźnić.
Wsłuchaj się w szum fal w tle lub wyobraź sobie spokojne morze. Zauważ, jak fale płyną w swoim rytmie, przynosząc ciszę i relaks. Ich dźwięk synchronizuje twój umysł, jak delikatna kołysanka przyrody. Zauważ, że pomiędzy dźwiękami fal istnieje subtelna przerwa, przestrzeń ciszy. Przenieś tam swoją uwagę. Jeśli pojawią się myśli, potraktuj je jak fale. Przychodzą i odpływają. Nie zatrzymuj ich, tylko obserwuj. Teraz skieruj uwagę na dźwięki wokół ciebie. Może to szum fal, wiatr lub odgłosy w twoim otoczeniu. Nie oceniaj ich, po prostu słuchaj uważnie, jakbyś słuchał bliskiej osoby. Pozwól dźwiękom być, zauważając, jak wpływają na twój oddech i spokój. Jeśli twój umysł odpływa, łagodnie wróć do słuchania. Pobądź w tej ciszy, fal, przez kilka oddechów, czując, jak relaks rozlewa się w tobie.
Kiedy będziesz gotowa, gotowy, weź głębszy oddech i powoli otwórz oczy, zabierając ze sobą spokój i uważność. I miej dobry dzień.